Dziś obok mnie Hyundai Inster, a więc najmniejszy i najtańszy model koreańskiego producenta. Jego cena bez rabatów to 104 tysiące złotych, a z dofinansowaniem można ten samochód kupić za zaledwie 64 tysiące złotych. Auto dostępne jest tylko i wyłącznie jako wariant elektryczny i dziś omówimy stylistykę tego samochodu, jego praktyczność, a tutaj jest o czym mówić. No i oczywiście zabierzemy ten samochód na bardzo krótką, premierową przejażdżkę i podzielę się z Wami moimi wrażeniami. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests. Zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach, kliknij dzwoneczek na dole i przypominam również, że możesz zostać wspierającym nasz kanał. Wszystkie informacje na dole, a teraz zaczynamy. Stylistyka małego Hyundai'a Inster jest naprawdę wyjątkowa, w niczym nie przypomina on pozostałych modeli z oferty, z wykluczeniem tego pikselowego wykończenia, które również występuje w pozostałych elektrycznych modelach tej marki. Jak widzicie, mamy bardzo ciekawe takie małe oczka pikselowe, jednak o dziwo to nie są światła do jazdy dziennej, a wyłącznie kierunkowskazy. Światła do jazdy dziennej są w tym momencie zapalone i są niżej w tych okrągłych elementach, a wewnątrz znajdziemy światła mijania oraz drogowe. Centralnie belka łącząca kierunkowskazy z zatopionym emblematem producenta, a zderzak to również ciekawe połączenie koloru nadwozia, czerni oraz szarego srebrnego wykończenia na dole. Pod tą klapką znajdziemy gniazdo do ładowania CCS, nie znajdziemy go z boku, tak jak w innych modelach elektrycznych, tylko z przodu, podobnie jak w Hyundaiu Kona Electric. Centralnie znajdziemy radar od systemów bezpieczeństwa, który jest zakreślony kształtem prostokąta, a jeśli mamy system kamer 360 z przodu, mamy również kamerę od tego systemu. W zderzaku mamy dwie ukryte klapki, które otwierają się automatycznie, jeśli jest potrzeba chłodzenia tego samochodu, maska minimalne przetłoczenia i całościowo wygląd naprawdę wyjątkowy. To, co warto zaznaczyć, to ten samochód ma zaledwie 1,60 m szerokości, a więc jest naprawdę miniaturowym samochodem do miasta. Długość całkowita również około 3,8 metra, a pełne, dokładne dane techniczne oczywiście na dole ekranu. W standardzie ten samochód występuje na zaledwie 15-calowych felgach i w dodatku stalowych z kołpakami. Tylko w topowej wersji wyposażenia, takiej jak nasza, znajdziemy 17-calowe felgi aluminiowe, które wciąż są niewielkie, jednak biorąc pod uwagę rozmiar tego samochodu, prezentują się całkowicie bardzo pozytywnie. Nadwozie wiele wyraźnych przetłoczeń, napompowane nadkola, również progi ciekawie zarysowane. To, co podoba mi się w tym samochodzie, to również lusterka boczne, które mają podwójne kierunkowskazy. Coś naprawdę bardzo wyjątkowego. W podstawowej wersji wyposażenia nie znajdziemy relingów dachowych, a więc należy zwrócić na to uwagę, jeśli planowalibyśmy jeździć tym samochodem nieco więcej, również w jakieś, może nie za dalekie, jednak jakieś dalsze podróże. Z tyłu przyciemnione tylne szyby, a klamka od tylnych drzwi jest ukryta obok szyby bocznej. Jeśli chodzi o tył pojazdu, to mamy odwrotność względem tego, co widzieliśmy z przodu, a więc piksele to są teraz światła pozycyjne, a kierunkowskazy ukryte są w tych okrągłych elementach na dole. Światła pozycyjne są połączone czarną belką, również z zatopionym logo Hyundai'a i muszę przyznać, że podoba mi się ten koncept, ponieważ powiększa on tylną szybę i wszystko wygląda bardziej spójnie. Centralnie oznaczenie modelu, a zderzak również podobny jak z przodu, wykończony czarnymi i szarymi elementami. Na klapie bagażnika nie znajdziemy żadnego dodatkowego spoilera, a trzecie światło stopu jest również w formie pikseli. Jeśli chodzi o bagażnik, klapa oczywiście unosi się ręcznie, a podstawowa pojemność bagażnika to jak na ten segment, uwaga, 280 litrów, a po odsunięciu przedniej kanapy zwiększa się nawet do 351 litrów. Jednak cały bagażnik jest mocno personalizowany, ponieważ w topowej wersji wyposażenia siedziska tylnej kanapy mogą być regulowane zarówno jeśli chodzi o odległość, jak i kąt nachylenia. Po pierwsze mamy większy bagażnik, a po drugie ciekawostka, półka bagażnika ma specjalne dodatkowe materiałowe wykończenie, aby zasłonić przestrzeń ładunkową. Gdy siedziska tylnej kanapy przysuniemy maksymalnie i pochylimy oparcie, jak w tym momencie, pojemność bagażnika maleje do 238 litrów. Jeśli chodzi o praktyczne rozwiązania, po lewej stronie znajdziemy oświetlenie w technologii LEDowej, a pod podłogą znajdziemy dodatkowy jeszcze schowek, na przykład na ładowarkę czy przewód do ładowania. Pod głównym bagażnikiem znajdziemy jeszcze dodatkową przestrzeń na zestaw naprawczy i na przykład gaśnicę. Oparcia drugiego rzędu siedzeń składają się niezależnie w proporcji 50 do 50. Po ich złożeniu otrzymujemy idealnie równą podłogę i maksymalną pojemność bagażnika na poziomie 1059 litrów. Jednak to nie koniec. W Hyundaiu Inster możemy również położyć oparcia pierwszego rzędu siedzeń i zrobić z tego samochodu mini elektrycznego kampera. Wnętrze Hyundai'a Inster jest bardzo wyjątkowe na tle praktycznie jakiegokolwiek innego samochodu na rynku. Deska rozdzielcza wielowarstwowa, nieco przypominające samochody z lat 90. czy z przełomu lat 2000. Na przykład nawiewy od klimatyzacji. Nie jestem pewny, jaki samochód mi przypominają. Może wy w komentarzu jesteście w stanie to namierzyć. Jednak już gdzieś to widziałem. Bardzo klasyczny wygląd. Również konsola centralna Oczywiście nowoczesna z wieloma przyciskami i fizycznym panelem od klimatyzacji, co jest ogromnym plusem, jednak również ten koncept, no to jest coś, co już kiedyś widzieliśmy i dziś w czasach modernistycznego, bardzo nowoczesnego i wręcz futurystycznego wyglądu samochodów czegoś takiego po prostu nie widzimy. Jednak mamy fizyczny panel od klimatyzacji z wieloma przyciskami i również ogromnymi wręcz przyciskami do regulacji temperatury i siły nawiewu. I ogromnym plusem jest również fakt, że ten samochód już w standardzie ma klimatyzację automatyczną. Deska rozdzielcza z ciekawym wcięciem, a więc możemy tutaj gromadzić kolejne nasze rzeczy. Port USB typu A oraz C i gniazdko 12 V są wysunięte bardzo daleko, nie są one nigdzie tutaj w konsoli centralnej i tunelu środkowym, który swoją drogą praktycznie nie istnieje. Centralnie wyświetlacz od systemu inforozrywki o klasycznym dla Hyundai'a rozmiarze 10,25 cali. Jest to ten starszy system inforozrywki, jednak wciąż bardzo praktyczny, a więc użytkownicy Hyundai'a bez problemu powinni się w tym samochodzie odnaleźć. Łączność Android Auto i Apple CarPlay oczywiście jest, jednak tylko i wyłącznie przewodowo. Za kierownicą drugi wyświetlacz o tym samym rozmiarze i pełni on funkcję komputera pokładowego. W tym samochodzie nie znajdziemy fizycznych, klasycznych, analogowych tarcz zegarów. Oczywiście skórki tego systemu możemy spersonalizować pod siebie. Kierownica nawiązująca do modeli z serii Ioniq, a więc mamy 4 pikselowe elementy, a więc oznaczenie Hyundai'a i w topowych wersjach wyposażenia jest ono świecące i komunikuje różne rzeczy podczas jazdy. Wybierak kierunku jazdy jest na boku, również klasycznie dla modeli Hyundai'a. Zmiana trybów jazdy na kierownicy, wiele przycisków funkcyjnych, a za kierownicą łopatki do systemu rekuperacji. Jeśli chodzi o ilość miejsca, na nogi mieszczę się bez najmniejszego problemu, choć jest tutaj troszeczkę ciasno, szczególnie jeśli chodzi o bliskość drzwi bocznych. Na wysokość wciąż bez najmniejszego problemu. Kierownica regulowana jest w bardzo szerokim zakresie w dwóch płaszczyznach, a więc bez problemu powinniśmy zająć odpowiednią pozycję za kierownicą. W konsoli centralnej w topowych wersjach wyposażenia mamy ładowarkę indukcyjną, dodatkowa półeczka, a na samym dole jeszcze dodatkowo przetwornica 230 V w topowej wersji wyposażenia o wydajności ponad 3 kW, a więc naprawdę bardzo poważna wartość. Jakość wykończenia, no to jest oczywiście tani, mały samochód, a więc deska rozdzielcza to są twarde elementy, również boczki drzwi, jednak tutaj z boku znajdziemy miękkie wykończenie. To, co jednak irytuje mnie w tym samochodzie, to w podstawowej wersji wyposażenia jest tutaj naprawdę po prostu biedno. Nawet nie mamy elektrycznie otwieranych szyb bocznych, mamy klasyczne korbki w 2025 roku. Port USB w podstawowej wersji tylko jeden, nie ma przetwornicy, nie ma pompy ciepła, a więc jest tutaj to wyposażenie bardzo ograniczone w zupełnie podstawowej wersji wyposażenia. Na szczęście w takiej jak nasza, która jest oczywiście znacząco droższa, jak na tę klasę samochodu, pamiętajcie, to jest crossover segmentu A. Wewnątrz znajdziemy naprawdę bardzo dużo rozwiązań. To, co mi się podoba również, to Ciekawe wykończenie tunelu środkowego, a więc nie mamy klasycznego tunelu, mamy dwa miejsca na napoje, miejsce na odłożenie smartfona, jednak jest to zintegrowane z fotelem kierowcy. Mamy miniaturowy również podłokietnik, jednak czujemy się tutaj tak po prostu bardziej domowo, bardziej przyjemnie podczas jazdy. To wszystko jest ze sobą połączone, również tapicerka, naprawdę rewelacyjnie to wygląda. Tutaj znajdziemy elementy, które możemy przyozdobić według naszych upodobań, a więc możemy ten samochód spersonalizować pod siebie. Całościowo wnętrze w takiej wersji wyposażenia naprawdę mi się podoba, jednak nie podoba mi się, co ten samochód oferuje w wersji zupełnie podstawowej. Hyundai Inster to samochód czteroosobowy, a więc w drugim rzędzie siedzeń mamy dwa proporcjonalnie bardzo szerokie miejsca i szczerze mówiąc, na nogi mieszczę się bez większego problemu. Na wysokość wciąż mam odpowiednią ilość miejsca, a w dodatku w tym samochodzie mamy regulowaną kanapę. Po pierwsze, jeśli chodzi o odległość, a więc możemy sobie ją troszeczkę odsunąć, a następnie, jeśli chcielibyśmy podróżować bardziej komfortowo, możemy również pochylić oparcie. No i moi drodzy, w tym momencie, w tak małym samochodzie jak Hyundai Inster mam przeogromną ilość miejsca i można tutaj naprawdę bardzo komfortowo podróżować w cztery osoby. Jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony. Jeśli chodzi o praktyczne rozwiązania, oczywiście nie mamy podłokietnika, gdyż nie ma centralnego miejsca. Schowki są w drzwiach bardzo małe, jednak w Hyundaiu Inster mamy wiele ciekawych gadżetów, dodatków, a więc w oparciu przedniego fotela, gdzie nie ma dodatkowego schowka, są dwa takie punkty mocujące, a więc możemy w tym miejscu na przykład zamontować sobie stolik i mieć specjalny, dedykowany stolik do zjedzenia posiłku. Oczywiście ten stolik się składa, a więc jeśli nie mamy potrzeby korzystania ze stolika, nie musimy go demontować, możemy go tak złożyć i wciąż mieć odpowiednią ilość miejsca na nogi. To, co również podoba mi się w tym samochodzie, to mamy tutaj sporą personalizację, a więc na przykład na drzwiach mamy takie przezroczyste wstawki, które są wymienne. Tutaj też są te czarne elementy i możemy, jeśli mielibyśmy taką ochotę, wziąć na przykład taki element i mieć to w kolorze nadwozia, jeśli mielibyśmy taką ochotę. Oczywiście wiele innych kolorów do wyboru i podoba mi się, że ten samochód właśnie możemy spersonalizować pod siebie poprzez takie wymienne elementy. Akcesorii do tego samochodu jest bardzo dużo i z pewnością z biegiem czasu pojawi się ich po prostu jeszcze więcej. To jest tani, mały crossover segmentu A, a więc oczywiście plastikowe wykończenie, bardzo twarde plastiki, choć o dziwo wykończenie podłokietników z boku jest już miękkie, a więc w miejscu, gdzie możemy stykać się nogą, mamy minimalnie miękkie wykończenie. Oczywiście oświetlenie mamy, są również rączki, haczyki. Jak na bardzo małego crossovera segmentu A, szczególnie biorąc pod uwagę jego cenę i fakt, że jest samochodem elektrycznym, ten samochód oferuje naprawdę bardzo dużo i jestem po prostu pozytywnie zaskoczony.
Jeśli chodzi o dane techniczne Hyundai'a Inster, to jest on dostępny aktualnie w dwóch wersjach napędowych. Tradycyjnie pełne dane techniczne w tym momencie macie na ekranie. Nasz dzisiejszy egzemplarz to topowa wersja napędowa, a więc 115 koni mechanicznych, 147 Nm maksymalnego momentu obrotowego, nieco większą baterię o pojemności 49 kWh. Jeśli chodzi o osiągi, czysto teoretycznie w takiej wersji samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego do setki w 10,6 sekundy, a prędkość maksymalna jest ograniczona elektronicznie do 150 km na godzinę. Jednak to, co jest najbardziej istotne, to oczywiście zasięg tego samochodu. Czysto teoretycznie ten samochód powinien przejechać nawet do 360 km w takiej wersji wyposażenia i napędowej jak nasza. A więc wynik na papierze naprawdę bardzo pozytywny. Otrzymałem ten samochód na bardzo ograniczony czas, a więc dziś nie będę skupiał się na temat aż tak, jeśli chodzi o zużycie energii, to sprawdzimy podczas pełnego testu za kilka tygodni. Jednak jak widzicie za kierownicą mamy naładowany akumulator do 69% i w tym momencie zasięg to 220 km z oznaczeniem tutaj bardzo niewielka czcionka. Maksymalny zasięg w tym momencie to 300 km, gdy będziemy jechać bardzo powoli, nie spiesząc się. A więc czysto teoretycznie jesteśmy, nawet opierając się o te dane z komputera pokładowego, jesteśmy w stanie przejechać te 360 km, więc jestem jak najbardziej pod wrażeniem. Oczywiście przejedziemy się tym samochodem, zobaczymy, jak się nim jeździ w praktyce. Przysuńmy się minimalnie do przodu. Jeśli chodzi o wrażenia z jazdy, to podczas takiej krótkiej przejażdżki testowej muszę przyznać, że w samochodzie do 50 km na godzinę jest naprawdę bardzo cicho. Dochodzą do nas dźwięki z podwozia, szczególnie gdy mamy tak nieprzyjemne warunki jak dzisiaj, a więc jeszcze godzinę temu tutaj naprawdę bardzo intensywna ulewa, a więc mamy ten asfalt mokry, a więc dźwięki docierają nieco bardziej niż normalnie miałoby to miejsce. Jednak podczas jazdy już nieco szybszej, a więc 80-90 km na godzinę, niestety wygłuszenie tego samochodu nie jest najlepsze. Docierają do nas dźwięki dookólne, robi się po prostu nieprzyjemnie. Choć trzeba pamiętać, że to jest samochód czysto miejski, do jazdy wyłącznie na dobrą sprawę w mieście, a więc nasza prędkość maksymalna powinna wynosić około 70 km na godzinę i może okazjonalnie wyjazd na obwodnicę do 100, 110, 120 km na godzinę przez bardzo krótki okres. Na co dzień powinniśmy jeździć z taką prędkością właśnie jak w tym momencie. 40 km na godzinę, spokojnie 50. Muszę przyznać, że nie jest aż tak źle. Oczywiście na pokładzie systemy bezpieczeństwa, również system monitorowania martwego pola, a więc gdy włączymy kierunkowskaz, wyświetli nam się obraz z kamery, abyśmy mogli podejrzeć, czy możemy zmienić pas ruchu. Również samochód będzie nas informował specjalnymi pomarańczowymi światłami w lusterkach bocznych, gdy mamy ten system.
Na pokładzie jest naprawdę bardzo dużo. Brakuje mi bezprzewodowej łączności ze smartfonem. To jest rozwiązanie, które by się w tym samochodzie przydało, biorąc pod uwagę, że mamy rok 2025 i w większości samochodów jest to już po prostu standard, choć oczywiście to jest element wygody, więc możemy się bez tego oczywiście obejść. Jeśli chodzi o średnie zużycie energii, to patrząc na ściągę po przejechaniu 83 km testowych, średnie zużycie energii po 2 godzinach to 19,7 kWh na każde 100 km, choć była to jazda testowa, również sprawdzanie różnych trybów jazdy, a więc to zużycie jest troszeczkę większe niż mogłoby być. Od ostatniego resetu na dystansie około 170 km to już 18 kWh, a ostatnie kilka kilometrów, gdy jeździłem sobie tutaj po okolicy do 50-60 km na godzinę, byłem w stanie tym samochodem osiągnąć wyniki na poziomie 14,5-15 kWh bez najmniejszego problemu. A więc pomimo, że mamy naprawdę niewielką baterię w tym samochodzie, no to wciąż ten wynik około 360 km byśmy byli w stanie zrobić na jednym ładowaniu. A więc jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony. Pierwsza jazda tym samochodem niesamowicie udana. Zaskoczył mnie w kwestii rozwiązań wewnątrz. Również wygląd zewnętrzny podoba mi się. Naprawdę ten samochód mi się podoba. Jest to taki mały, słodki samochodzik do miasta. Jak najbardziej przyjemny widok. No i również średnie zużycie energii. Bardzo pozytywny wynik. Przejedziemy się teraz kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów. Zresetujmy ten wskaźnik ponownie, aby on sobie teraz zmierzył taką jazdę do 50-60 km na godzinę tutaj po okolicy pod Warszawą. Jeśli chodzi o ceny Hyundai'a Inster, to tak jak powiedziałem Wam wcześniej, ten samochód aktualnie kosztuje 104 tysiące złotych bez dopłaty rządowej do samochodów elektrycznych, która aktualnie wynosi nawet 40 tysięcy złotych. A więc czysto teoretycznie ten samochód w podstawowej zupełnie wersji wyposażenia możemy kupić za około 64 tysiące złotych. Taka wersja jak nasza to niestety już znacznie wyższa półka. 134 tysiące złotych bez dofinansowania, a także mamy w tym samochodzie około 10 tysięcy złotych w dodatkach. A więc po odliczeniu dofinansowania z wyposażeniem opcjonalnym taki samochód możemy mieć za około 100 tysięcy złotych. Całościowo, oczywiście nie jest to tanio, bądźmy szczerzy, to nie jest tani samochód jak każdy inny samochód elektryczny. Jednak jeśli spojrzymy na to z perspektywy, ile kosztują w tym momencie samochody elektryczne i jak dobre potrafią być finansowania tych samochodów, to takie auto możemy mieć za kilkaset złotych miesięcznie w wynajmie długoterminowym. A więc już nie brzmi to aż tak źle, a wciąż otrzymujemy, oczywiście to jest samochód bardzo niewielki do miasta, to nie jest samochód uniwersalny, to nie jest samochód na trasę i myślę, że będzie ciężko ten samochód przywieźć z Warszawy do Łodzi podczas pełnego testu. Może się skończyć prawdopodobnie tak jak w Citroenie EC3, a więc bardzo nieprzyjemnie.
I to oczywiście również sprawdzimy. Jednak z perspektywy samochodu czysto miejskiego, a więc wyłącznie jazda w mieście do 50-60 km na godzinę, no to szczerze mówiąc nie jest źle. Otrzymujemy naprawdę bardzo dużo. Ciekawy wygląd, wiele możliwości personalizacji, fantastyczny drugi rząd siedzeń i bardzo praktyczny bagażnik, jak na ten niewielki segment. Jestem po prostu pod wrażeniem, co ten samochód oferuje. Niestety, podobnie jak inne Hyundai, niepoprawnie rozpoznaje znaki, a więc twierdzi, że tu jest 40 km na godzinę na 50. Jeśli chodzi o dynamikę tego samochodu, dzisiaj nie mieliśmy warunków do zrobienia testu przyspieszenia, jednak dynamiczne ruszenie, no muszę przyznać, że naprawdę bardzo pozytywnie. Potrafi on troszeczkę wcisnąć fotel. Pomimo niewielkiej mocy, niewielkiej baterii, to również trzeba pamiętać, że ten samochód jest bardzo lekki, a więc dynamika taka do 50-60 km na godzinę, tak jak teraz ponownie mamy 30 km na godzinę. No, nie zbiera się on źle, już przednia oś wręcz traciła trakcję. Oczywiście jest bardzo mokro, jednak mamy włączoną kontrolę trakcji, a samochód już gubi lekko przyczepność. Jest to samochód, który naprawdę mnie bardzo pozytywnie zaskoczył podczas pierwszych jazd. Nie mogę doczekać się pełnego testu tego samochodu za kilka tygodni. Jestem ciekaw jego wyników w cyklu mieszanym przy jeździe do 90 km na godzinę i to, jak ten samochód sprawdza się na co dzień. Nie poruszam kwestii ładowania tego samochodu w tym momencie, gdyż to jest samochód miejski. To auto powinniśmy ładować w garażu, a więc nie jest istotne, jak ten samochód szybko ładuje się prądem stałym. Na pokładzie mamy ładowarkę 11 kW już w standardzie, a więc możemy wykorzystywać szybkie wallboxy, więc czysto teoretycznie w garażu 11 kW możemy ten samochód naładować w 3-4 godziny bez najmniejszego problemu, mając baterię 49 kWh. A więc całościowo, jeśli chodzi o pierwsze wrażenia, naprawdę jest dobrze. Zużycie paliwa niewiele, przejechaliśmy 3 km do 50 km na godzinę, zużycie jeszcze niższe, 13,1 kWh. A więc myślę, że jeśli byśmy się postarali, to możemy celować w wyniki na poziomie może 11,5-12 kWh do 50 km na godzinę, a więc mając baterię 49 kWh, prawdopodobnie jest to wartość brutto, tego Hyundai nie podaje, więc netto powinno być około 44-45 kWh, więc w mieście, mając te wyniki na poziomie 11-11,5 kWh na każde 100 km, w mieście zrobimy Prawie 400 km na jednym ładowaniu, a więc więcej niż podaje producent. Tak szybko licząc. Sprawdzimy to za kilka tygodni. Myślę, że zrobimy cały odrębny materiał, jeśli chodzi o zużycie energii tego samochodu. Posprawdzamy go w różnych warunkach. No i oczywiście sprawdzimy, jak samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego i standardowe inne kwestie, które poruszamy w naszych testach. A tymczasem ja się żegnam, dzięki za uwagę, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robisz, polubienia tego filmu, czekam na Twoją opinię na temat Hyundai'a Inster w sekcji komentarzy poniżej, a pełny test tego samochodu już za kilka tygodni na naszym kanale. Dzięki, cześć!